Oto podcast Wegaństwo, który jest, cóż, o weganizmie. Nazywam się Adrian Sosnowski i stopniowo będę odsłaniał przed Tobą kulisy bycia wege. Jeśli ciekawi Cię, z czym to się je i nie tylko je, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka pod tytułem Weganie to, czyli jak o nas piszą w internecie. Część pierwsza. Pomysł na dzisiejszy odcinek narodził się zupełnie spontanicznie. Szukałem czegoś do wrzucenia na post na Instagram wegaństwa, no i wklepałem w Google weganie to. Okazało się, że podpowiedzi, no jak zwykle, jeżeli wpiszemy coś tam i to, są niezbyt przyjazne dla wegan, bo mamy tutaj odpowiedź weganie to świry, weganie to podludzie, no i dalej już weganizm, czyli weganizm to śmierć, weganizm to szkodliwa ideologia, choroba, ideologia, grzech, satanizm, głupota i sekta. Zatem wpadłem w taki lekko śmieszkowy nastrój, no i stwierdziłem, że dobra, to są rzeczy, o których no trzeba tutaj powiedzieć, o których z chęcią myślę, że posłuchacie, no i o których ja z przyjemnością Wam też opowiem. Zatem wszedłem w te poszczególne kategorie, w te poszczególne podpowiedzi i znalazłem najciekawsze strony, które odnoszą się do tych różnych zarzutów. No nie będzie to odcinek do końca na poważnie, bo zarzuty są w dużej mierze absurdalne, aczkolwiek nie wszystkie. Niektóre z nich mają no troszeczkę prawdy w sobie, to może za dużo powiedziane, ale są takie, na które można rzeczowo odpowiedzieć, dlatego że same pytania są zadane dość rzeczowo. No i w tym miejscu mam też do Was jedną prośbę. Kilka dni temu wrzuciłem taki post właśnie na Instagram i na Facebooka Wegaństwa, no i tam zadałem Wam pytanie o właśnie te określenia, te obelgi dotyczące wegan i wegetarian. Więc jeżeli macie coś jeszcze na myśli, coś czego tutaj nie wymienię, no bo wiadomo, nie sposób wszystko znaleźć, nie sposób wszystko wymienić, coś z czym spotkaliście się, a jest wyjątkowo interesujące i wyjątkowo ciekawe, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Każda taka śmiesznostka pomaga nam się dodatkowo bronić przed tymi różnymi zarzutami, przed tymi różnymi rzeczami, które mają nas w jakiś sposób troszeczkę pogrążyć, troszeczkę sprawić, że zagubimy się w sobie i w swoich poglądach. Bo w ogóle czemu ja się za to wszystko zabieram i dlaczego mnie to wszystko bawi? Bo to jest bardzo interesująca sprawa. Ja już jestem po prostu na tym etapie, już po tylu latach bycia weganinem, że w zasadzie te wszystkie takie zarzuty, szczególnie jeżeli one nie mają specjalnie podłoża jakiegoś bardzo sensownego, nie są bardzo przemyślane, są tylko zaczepkami słownymi, one mnie po prostu już bawią w tym momencie, bo na wiele z nich można odpowiedzieć bardzo prosto, jeżeli chodzi o inne, no to troszeczkę trzeba się w nie zagłębić, ale właśnie to teraz będziemy robić. Zatem miłego słuchania. Już po kliknięciu w pierwszą podpowiedź wujka Google okazało się, że w zasadzie nie jest aż tak źle, jak można byłoby się spodziewać.
Internet całą swoją maszynerią nie atakuje tylko nas i nie jest jednoznacznie negatywny, dlatego że pod tymi wszystkimi podpowiedziami kryją się często różnego rodzaju blogi, różnego rodzaju komentarze, które są przychylne, a tytuły są takimi po prostu clickbaitami, czymś, co ma zainteresować odbiorcę i zmusić go do kliknięcia w ten konkretny link i wejścia na stronę. Trzeba sobie jednak zdawać sprawę, że hejt na wegan czy wegetarian, chociaż nie nazywany wtedy jeszcze hejtem, zaczął się dużo, dużo wcześniej i tego typu nieprzychylne informacje, wiadomości, komentarze pojawiały się zarówno w gazetach, jak i w różnego rodzaju innych publikacjach. Na przykład w 1905 roku w Słowniku Prawdy i Zdrowego Rozsądku Kazimierza Bartoszewicza możemy przeczytać, że wegetarianie to ssaki roślinożerne o niewykształconym podniebieniu, którzy obchodzą się bez jaj i mięsa, a nawet mleka, bez tego ostatniego zazwyczaj dopiero od drugiego roku życia, dla zasady żenią się z kobietami bardzo chudemi. Życie ich jest wegetacją, stąd pochodzi ich nazwa. Oczywiście no nie jest to do końca poważna sprawa, no ale tak, ja myślę, że ludzie po prostu od zawsze nie lubili kogoś, kto przeciwstawia się tradycji, od zawsze nie lubili sami konfrontować się z innym sposobem myślenia, a weganie czy wegetarianie to jest pewien procent populacji, który sprawia, że cała reszta musi, chcąc nie chcąc tak naprawdę, zastanowić się nad swoimi wyborami i czasami poddać się w wątpliwość. Bo już inną kwestią jest to, czy osoby nie jedzące mięsa mają rację, czy nie mają racji. Moim zdaniem absolutnie mają, bo jak nie jesz mięsa, nie przyczyniasz się w takim stopniu do cierpienia zwierząt, jak osoby jedzące mięso. No i to jest zupełnie oczywiste. No i można po prostu nie dostrzegać tego cierpienia, no i nie każdy będzie to cierpienie dostrzegał. Nie każdy będzie zauważał, że zwierzęta to istoty czujące, które no, mają własną osobowość, własną tożsamość i którym zadawanie bólu no, jest czymś obiektywnie bardzo nieetycznym. Osoby nie jedzące mięsa często podczas rozmów z osobami, które to mięso jedzą, podczas tych rozmów, które są zacięte, które czasami przetaczają się w wojnę na argumenty, spotykają się z takim sporym odrzuceniem, dlatego że sama świadomość tego, że tego cierpienia może być tak dużo naokoło, że nasze wybory codzienne mogą powodować tak dużo zła, ostatecznie zła, jest tak trudna do zaakceptowania dla osób, które to mięso jedzą na co dzień, ale tak naprawdę nie chodzi przecież tylko o mięso, że po prostu ci mięsożercy odpychają to wszystko od siebie jak najdalej, żeby po prostu tylko o tym nie myśleć, żeby to odrzucić, żeby być zgodni z własnym myśleniem o sobie i z własnym poczuciem wartości. Właśnie dlaczego często, może inaczej, dlaczego częściej wegetarianie i weganie mogą cierpieć na różnego rodzaju kwestie związane z depresją, z jakimś takim poczuciem niepokoju. Dlatego, że Oni dostrzegają to, jak dużo zła dzieje się na zewnątrz, wokół nich. Bo w tym momencie mamy sytuację z wojną na Ukrainie i wyobraźmy sobie, nawet nie musimy sobie dużo wyobrażać, początek, sam wybuch tej wojny był bardzo drastyczny. Ludzie często zamykali się w sobie, często próbowali w jakiś sposób to przetrawić. Docierało do nich to, że tak dużo złego dzieje się tuż za naszą wschodnią granicą. No i po pewnym czasie, no bo już troszeczkę czasu minęło od tego rozpoczęcia wojny, zaczynamy przechodzić nad tym do porządku dziennego. Zaczynamy troszeczkę wypierać to, że zaraz za naszą wschodnią granicą ludzie tracą domy, że budynki są wysadzane w powietrze, że ludzie giną na potęgę, że z tego kraju dużo nie zostało i najprawdopodobniej w najbliższym czasie zostanie jeszcze mniej. A to jest totalny dramat. No ale my to wypieramy wszystko. Podobna sprawa, chociaż może ktoś mnie tutaj posądzi o nietraktowanie poważnie sprawy Ukrainy, ale zupełnie, zupełnie tak nie jest, zapewniam was. Podobna sprawa ma się ze zwierzętami. My też w pewnym momencie, no oczywiście, że jako dzieci zdawaliśmy sobie sprawę, że jak kurczaczek biega, to on jest fajny i takiego małego kurczaczka można byłoby wziąć na ręce i byłoby miło i na pewno byśmy nie chcieli, żeby stało mu się coś złego, ale w pewnym momencie, skoro tego cierpienia, tej śmierci naokoło zwierząt było tak dużo, no to okazało się, że po prostu zaakceptowaliśmy to całe wydarzenie i nie myślimy o tym. Nie myślimy o tym, co się dzieje z tymi zwierzakami. W związku z tym jedzenie mięsa nie jest jakieś takie moralnie niezgodne z naszym jestestwem. Teraz wrócenie do tego zastanawiania się i uświadomienie sobie, na jaką skalę to nasze jedzenie mięsa może być moralnie nie w porządku, jak dużo zła jesteśmy w stanie w ten sposób wyrządzić, no to jest poważny cios. I myślę, że od tego wszystkiego to się zaczyna. No i oczywiście mamy też konserwatystów, którzy uważają, że to, co robią, jest najlepsze, nie ma żadnej innej opcji zmiany, bo tak robiło się od pokoleń, bo tak się robiło przez ostatnie ileś tam lat, bo tak robiła babcia. Na studiach zdarzało mi się chodzić na jakieś zajęcia związane z rozwojem osobistym, to raczej takie poza tymi głównymi zajęciami, jakieś koła naukowe, tego typu historie. No i tam funkcjonowała pewna opowieść podczas tych spotkań, która generalnie nam się też tutaj przyda. Mamy taką sytuację, jest chłopak z dziewczyną, dziewczyna gotuje jakąś tam szynkę w garnku i zanim wrzuca tę szynkę do garnka, obcina ją z lewej strony i obcina ją z prawej strony i ten sam środek tylko wrzuca do gara, żeby się gotowało, no i resztę wyrzuca do śmietnika. No i chłopak się jej pyta, ty, czemu ty tak robisz? Przecież to jest dobre jedzenie. Ona myśli w sumie, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym, moja mama tak robiła. Dobra, to pójdźmy do mamy, czemu tak się dzieje, czemu ona w ten sposób gotowała szynkę. No i sobie idą do mamy, mama mówi, Ty, no ja też się nad tym nie zastanawiałam. Ciacham z lewej, ciacham z prawej, wyrzucam, no bo robiła tak moja mama. No i idą do babci, pytają się o to samo, a babcia mówi, a no tak, tak jakoś z przyzwyczajenia, bo miałem kiedyś za mały garnek i mi się nie mieściło i tak już zostało. Więc wiecie, no kwestia przyzwyczajeń może nam troszeczkę <laughs> utrudniać życie, no i czasami warto się zatrzymać i warto się zastanowić nad tym, co robimy, nawet w tak podstawowej kwestii. No ale dobra, rozgadałem się na temat moralności u wegan i wegetarian i niemoralności u jedzących mięso. Też chciałbym, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że ja od razu osądzam wszystkich, którzy jedzą mięso. To nie jest tak, że uważam, że ludzie, którzy jedzą mięso, są z natury absolutnie, totalnie źli. Dalej też najważniejsze w tym wszystkim jest to, najważniejsze dla mnie jest to, żeby po prostu ograniczać ilość spożywanego mięsa, no bo jeżeli każdy mięsożerca jeden dzień w tygodniu by tego mięsa nie jadł, to naprawdę byśmy byli w stanie zrobić bardzo, bardzo dużo dla świata i więcej niż nawet kilka tysięcy czy kilkaset tysięcy wegan. Więc o tym też warto pamiętać. Każdy krok w stronę roślinnego trybu życia jest dobry. No ale to też nie o tym. Zaczęliśmy mówić o tych śmieszkach, heheszkach, a tutaj troszeczkę uciekłem myślami. Wiecie, no znajdują się takie grupy też na Facebooku, czy w różnych miejscach, jakieś komentarze na wykopach, nie wykopach. Jest na przykład grupa, która nazywa się Jebać Wegetarian i Wegan, weterani mięsnej krucjaty. No i to funkcjonuje na Facebooku cały czas, więc bardzo ciekawa sprawa. Ale myślę, że jeżeli sympatyzujecie chociażby z niejedzeniem mięsa, z wegetariańską jakąś tam filozofią, chociaż troszeczkę, no to was tam nie wpuszczą do tej grupy. Ludzie piszą tam na przykład, że weganie to debile, 10% ludzkości stara się udowodnić pozostałym 90%, że są nienormalni. No i wiecie, no tak, 10% ludzkości stara się udowodnić pozostałym 90%, że są nienormalni. Oczywiście, że tak. Ale to pytanie jest właśnie dlaczego i właśnie czy te 10% osób koniecznie musi nie mieć racji? No to jest rzecz, nad którą warto się zastanowić i cóż, no otwierajmy oczy troszeczkę, otwierajmy oczy sobie, otwierajmy oczy ludziom naokoło, bo może być z tego sporo dobrego. Kolejną kategorią, którą możemy spotkać w internecie, to są te takie wszystkie śmieszki z wegan, którzy właśnie jedzą trawę, czy trawę i kamienie, no i jakieś takie demotywatory, gdzie weganie całują się i mają trawę pomiędzy zębami, albo jakieś takie rzeczy, kiedy jeden wegan spotyka drugiego wegana i właśnie ta trawa wszędzie jest naokoło. No to są śmieszki, no bo wiadomo, że bycie weganinem no nie wiąże się z jedzeniem trawy. No i też nawet nie jest tak, że jemy tylko sałatki, no bo jemy wszystko, od burgerów, wszystko co nie ma mięsa i nabiału, tak? Innych produktów odzwierzęcych, ale od burgerów przez niby steki, tak, z zamienników przez bardzo dobre żarcie tajskie, może być wegańskie. Często żarcie wegańskie występuje w różnych kuchniach świata, tylko że po prostu nie jest nazywane żarciem wegańskim. Więc wiecie, ale naprawdę dieta może być niesamowicie urozmaicona, dieta może być bogata w fast foody, co oczywiście nie jest zbyt zdrowe, ale te zdjęcia, ten taki food porn z właśnie fast foodowych restauracji działa bardzo dobrze na wyobraźnię i pokazuje, że weganie nie jedzą tylko sałatek. Oczywiście wylęgarnia nienawiści w cudzysłowie do wegan i wegetarian no też jest na Joe Monsterze, który robi śmieszki sobie z wielu różnych rzeczy. Ludzie piszą tam o tym, co ich wkurza w tych wojujących weganach. No i że weganizm to koszmar babci i wykarmienie wnuczka jest oczywiście tam nadrzędnym celem egzystencji takiej babci, a tu przychodzi weganin i nagle jakoś się nie da. No i tutaj piszą też o tym, że weganie się obnoszą z zawartością swojego talerza, że wiecie, za każdym razem wrzucają zdjęcia swojego jedzenia, co jest zupełnie nieprawdą, bo teraz w ogóle bardzo dużo ludzi wrzuca zdjęcia swojego jedzenia, ale też pamiętajmy o tym, że wegan i wegetarian no nie da się wrzucić do jednego worka. Mamy bardzo różne sposoby myślenia, bardzo różne podejście do życia, bardzo różne poglądy na świat. Więc no to nie jest takie wszystko zero-jedynkowe, że każdy weganin wrzuca fotki żarcia. Oczywiście duża część wrzuca, ale duża część nie wrzuca. Po prostu. No i to tak samo jak taka sytuacja z tym, że weganin powie ci pierwszy, że jest weganinem, a potem poda ci swoje imię. No wiecie, no nie, nie do końca, ale to też jest tak, że weganie mówią o tym, że są weganami, ale ja zresztą mówiłem o tym też już przy okazji któregoś tam odcinka wcześniej. Mówią o tym, że są weganami, ale mówią o tym bardziej z konieczności, no bo wiecie, no umawiamy się gdzieś na kawę i ciasto, no i się okazuje, że kawa nie może być z mlekiem, albo może być tylko z roślinnym, więc już przy zamawianiu trzeba powiedzieć, że jest się weganinem, że ciasto, no raczej nie, no chyba że jesteśmy w takiej knajpie, która te wegańskie ciasta po prostu serwuje. Jeżeli idziemy gdzieś na obiad, jeżeli jesteśmy na jakimś spotkaniu biznesowym, jeżeli, nie wiem, jesteśmy w barze i chcemy gdzieś jakieś przekąski, tam są naczosy na przykład, no to naczosy bardzo często mają mleko, więc trzeba się dopytać. Nie pijemy Malibu z mlekiem na przykład, no bo no wiadomo, no po prostu nie pijemy mleka. No to są rzeczy, o których się automatycznie mówi, a to nie jest tak, że cześć, jestem weganinem, jestem Adrian, miło mi cię poznać, ale pamiętaj, że nie mów do mnie o mięsie. No to nie, no zupełnie nie. Jesteśmy ludźmi, jesteśmy normalni, ale każdy ma swoje jakieś pewne kwestie żywieniowe. No i w tym wypadku, jeżeli chodzi o weganizm, to tak jest. No można do nas podchodzić oczywiście jak do osób, które mają nietolerancję na coś, ale to nie jest tak, że mamy nietolerancję. My nie wybieramy jedzenia mięsa celowo. To jest właśnie wybór, to nie jest przymus, to jest wybór. I to jest bardzo ważne i to jest coś, co powinniśmy uszanować. To jest, wiecie, no na tej samej zasadzie jak mamy, no to może nie jest najbardziej trafne porównanie, jeżeli porównujemy wegan do osób wierzących, ale no tak jest, no nie obrażamy, wiecie, kurczę, Chrystusa przy osobie, która wchodzi regularnie do kościoła. No to nie ma sensu, to po prostu jest cios bezpośrednio w tą osobę, dlatego też obrażanie jakby twojej filozofii życia, która wiąże się z weganizmem, przy tobie, mając świadomość, że jesteś weganką czy weganinem, no też jest bardzo nie na miejscu. No i wiecie, no możemy się spierać, no ale też nie chodzi o to, żeby całe życie się ze sobą spierać, no bo nie w tym po prostu rzecz i też z tego życia też trzeba czerpać troszeczkę przyjemności, a nie tylko cały czas się kłócić. Zarzuty, które pojawiają się między innymi na Joe Monsterze, ale oczywiście też wszędzie, na wszystkich grupach, są takie, że weganie przestają jeść mięso po to, żeby mięsa nie jeść, a tutaj nagle sobie jedzą wegański boczek, tak? Czy jakieś takie dziwne historie, czy wegańskie parówki w ogóle. No tak, oczywiście, tylko że tu jest sama podstawa, samo zauważenie tego, skąd to się wszystko bierze, sprawia, że ten argument jest bezzasadny, bezpodstawny, no bo weganie z zasady są weganami ze względów etycznych. Weganie są ze względów światopoglądowych, a nie tylko chodzi tutaj o samą dietę. Więc nawet jeśli chodzi o samą dietę, no to czasami chcemy wrócić do smaków, które jedliśmy jako dzieci, jako młodzież, które pamiętamy z domu. Po prostu ludzie lubią smak mięsa i z tym też trzeba się pogodzić. Dlatego weganie czy wegetarianie jedzą sobie kiełbaski sojowe. Prosta sprawa, ale nie chcą krzywdzić zwierząt, więc nie jedzą kiełbasek, no nie sojowych, tylko zwykłych, z mięsa. Więc tutaj możemy się zastanawiać nad tym wszystkim, no ale no tutaj chyba tyle, nie? Zarzuty pojawiają się też takie, że weganie czują się lepsi od niewegan. To jest jeszcze jedna sprawa, no bo weganie, tak jak mówiłem, nie wszystkich możemy wrzucić do jednego worka. Koniec, kropka. No ale chrześcijanie uważają, że koniecznie trzeba wierzyć w Boga, bo to jest jedyna słuszna droga. Muzułmanie uważają, że Allah jest wielki i to jest absolutna prawda. Ludzie, którzy są prawicowi, uważają, że konserwatyzm jest jedyną odpowiedzią na wszystko. Kapitaliści uważają, że wolny rynek jest najlepszą odpowiedzią na problemy finansowe. No a weganie uważają, że zwierząt nie powinno się krzywdzić. No i to jest ten cały temat. No i też dlatego część osób oburza się, że weganie chcą nawracać. No i tutaj no ja też chcę trochę nawracać. Ale nie w sposób agresywny, więc wiecie, no wrzucanie komuś na siłę swoich poglądów nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem. Jeżeli nie jecie mięsa, nie prowadźcie wielkich krucjat na mediach społecznościowych. Krucjaty są potrzebne, ale przemyślane, zrobione z sensem. Utarczka słowna pomiędzy hejterem a wege postacią no nie ma zupełnie żadnego sensu. Chyba że zrobicie to z porządnymi argumentami, bez emocji. To jest najważniejsze. Jeżeli komentujecie już w sieci, nie komentujcie z punktu widzenia emocji, bo to naprawdę zupełnie niczego nie da, tylko będzie eskalowało ten cały bałagan. No a tego przecież nie chcemy. Na kolejnych śmieszkowych stronach znalazłem oczywiście grafiki, takie anty-wege, takie rysuneczki różne. No i tutaj jest taki portal jeja.pl, cudowne memy w środku są. No i jest tam rysuneczek wrzucony przez kogoś o wegańskich przepisach, że każdy wegański przepis ever. Ta wegańska wersja tradycyjnego dania smakuje dokładnie tak samo jak oryginał, nie zauważycie różnicy i efekt wcale nie. No, to jest w ogóle bardzo ciekawy case. Bardzo, ależ marketingowo poleciałem, bardzo ciekawy temat. No i tak, pamiętajmy o tym, że są wegańskie potrawy, które smakują nieweganom. Są wegańskie potrawy, które są nie do odróżnienia od mięsnych odpowiedników. Ale zrobić taką potrawę zazwyczaj jest naprawdę ciężko. A poza tym, jeżeli weganin mówi, że ta potrawa smakuje bardzo jak mięso, to znaczy, że ona mu przypomina smak mięsa. Smak mięsa, którego nie czuł od dość długiego czasu i ona oddziałuje na po prostu na pamięć, tak? No ja mam dokładnie taki temat z kabanosami na przykład. Są jedne moje ulubione kabanosy, które oczywiście bezmięsne, które sobie jem, się im zajadam i jak dla mnie to jest taki kabanos, jaki pamiętam z czasów, kiedy jadłem mięso. No ale daję go do spróbowania moim znajomym mięsożercom. No i moi znajomi mięsożercy mówią, że jedni mówią, że jest dobry, inni mówią, że nie jest dobry, ale nikt z nich nie mówi, że to przypomina mięso. Pamiętam, że jak jadłem tofucznicę po raz pierwszy. Zrobiłem ją naprawdę tam w porządku, oczywiście z czarną solą, oczywiście troszeczkę z płatkami drożdżowymi, z kurkumą, taka żółciutka, elegancka wyszła. To był czas, kiedy miałem troszeczkę problem ze śniadaniami wegańskimi. Nie za bardzo wiedziałem, co jeść, a to było świetne odkrycie. No i dla mnie to była jajecznica, smakowało to totalnie jak jajecznica. No, okazało się, że tylko mi smakowało to totalnie jak jajecznica, no i potem z czasem już tak nabrałem troszeczkę dystansu do tego, bo zachłysnąłem się po prostu na początku. Też no nie oszukujmy się, no, jeżeli jemy rzeczy, które przypominają rzeczy, które jedliśmy kiedyś, przypominają rzeczy, które je większość osób, to czujemy się trochę bardziej normalni, troszeczkę bardziej może akceptowani przy okazji. Aczkolwiek no, ta normalność nie powinna być głównym wyznacznikiem w naszym życiu, no bo to nie w tym rzecz. Jeżeli nie jemy mięsa z pobudek etycznych, no to to jest nasza główna motywacja. I nie warto o tym zapominać dla jakichś takich drobnych historii.
I tego, że ktoś tam może o nas powiedzieć coś złego albo pomyśleć coś złego. Zarzuty, które się pojawiają też w tego typu miejscach, to są takie zarzuty, że weganizm to jest tylko moda, że to minie i w ogóle wszystko będzie tak, jak było kiedyś w pewnym momencie. No ja uważam, że weganizm to oczywiście to może być moda. To nie jest tak, że absolutnie się od tego oddzielam. To jest lifestyle'owy wybór. Ale moda nie moda, za samą redukcją cierpienia no idzie solidna podstawa moralna, to jest jedna sprawa, a druga rzecz jest też taka, że w tym momencie jest moda, bardzo dobra moda, to jest trend, który raczej nie jest tymczasowy, tylko jest stały, proekologiczny. A nie zapominajmy o tym, że weganizm jest mega proekologiczny, jeżeli jest robiony w miarę świadomie. Więc tak, nie jedzenie mięsa, ograniczenie jedzenia mięsa, no to to jest bardzo, bardzo dobry kierunek, jeżeli chcemy ratować planetę. Zatem, myśląc w ten sposób, no to nie ma raczej ryzyka, że moda na weganizm przeminie. Co najwyżej może być zwyżkująca. A zresztą to też bardzo dobrze widać na półkach naszych marketów, gdzie alternatyw wegańskich i wegetariańskich jest tak dużo już teraz, gdzie całe półki wypełniają mleka roślinne, a to się stało w ciągu ostatnich kilku lat, dosłownie w ciągu ostatnich kilku lat. Jeszcze jak zaczynałem, ile teraz już będzie? Ponad 5 lat temu, to no nie było w ogóle niczego więcej oprócz jakichś dużych marketach jednego mleka roślinnego na przykład, albo jakiegoś pasztetu wege, który gdzieś tam się pojawiał, czy jakiś wege parówek, ale to nie było tak, że była cała wystawka, cała lada wege rzeczy. A w Warszawie przecież teraz otworzyli ladę z wegańskim niemięsem na kilogramy, czy na gramy po prostu, gdzie można sobie przyjść, nakroją ci, zabierasz i dziękuję bardzo. No jest to rzecz niesamowita, świat idzie do przodu, świat się zmienia, więc zarzut o to, że weganizm jest tylko modny i nic więcej, jak najbardziej myślę, że możemy uznać za obalony. A, no i właśnie, no tutaj też wykop z kolei mi się teraz wyświetlił. No i na wykopie pojawiają się często takie <laughs> historie i takie komentarze, że weganie to ludzie, którzy stawiają zwierzęta wyżej od innych ludzi. No i to pytanie zadałem w odcinku z Martą Korzeniak z Otwartych Klatek. Właśnie Marcie, czy to, że zajmujemy się zwierzętami, znaczy, że nie leży nam na sercu los ludzi? To rozmawialiśmy w kontekście wojny w Ukrainie. No i <laughs> no nie, no ona też powiedziała, że zupełnie to nie o to chodzi, że możemy się troszczyć i o ludzi, i o zwierzęta, ale pamiętajmy, no cóż, że mniej osób troszczy się o zwierzęta niż o ludzi, a one też potrzebują pomocy. No i co więcej, weganie i wegetarianie, ci etyczni weganie i wegetarianie, którzy z pobudek moralnych właśnie przeszli na dietę roślinną, są bardziej empatyczni, bardziej współczujący i często bardziej skorzy do pomocy, nie tylko zwierzętom.
I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Jak przygotowywałem sobie materiał, to byłem przekonany, że zmieszczę się mniej więcej w pół godziny. Tymczasem minęło już prawie 25 minut, a ja jestem dopiero w połowie. Zatem druga część dokładnie za tydzień, ale powiem wam szczerze, że może i lepiej. Dzięki temu będę miał trochę więcej czasu, żeby przygotować się do tego, co nadchodzi. A nadchodzi kilka naprawdę interesujących wywiadów z bardzo interesującymi ludźmi. Zaglądajcie więc na Instagram Wegaństwo, zaglądajcie na Facebooka Wegaństwo i trzymajcie się. Do usłyszenia w następny poniedziałek.